Dobry wieczór, moi drodzy. Witam w sobotę. Jak zapewne widzicie na miniaturce, jest to komentarz aktualizacyjny i dotyczył będzie on zaginięcia pani Beaty Klimek, czterdziestosiedmioletniej matki trójki dzieci, która no już od miesiąca nie daje znaku życia, mówiąc w dużym skrócie. Wcześniej już komentowałam tę, tą sprawę, więc okoliczności tego zaginięcia, no to odsyłam do poprzedniego po prostu materiału na ten temat. Obecnie są pewne aktualizacje i muszę to powiedzieć, aczkolwiek bez satysfakcji, że wiele z moich rozmyślań się tutaj niestety potwierdza. Niestety, ponieważ te konkluzje, które ja sobie założyłam, no nie wróżą dobrze dla tej sprawy, no mówiąc krótko, i, i dlatego nie mam żadnej satysfakcji w tym, absolutnie. Też, jak już wspominałam wcześniej, staram się czytać większość komentarzy, o ile nie wszystkie, które zamieszczacie pod filmami na, na kanale tutaj. I na przykład spotkałam się z takimi komentarzami, że no, w zasadzie to kobieta, nie wiem, nie miała jakiejś więzi ze swoimi dziećmi, bo one były adoptowane. Czy tak samo jej mąż. No słuchajcie, no jak rozumiem, decyzja o adopcji była wspólna. Z jakichś powodów para no, nie miała swoich własnych, więc zdecydowali się oni na adopcję, ale to, czy dzieci są adoptowane, czy są jakiekolwiek inne, nie ma najmniejszego znaczenia. Z tego, co mówią bliscy pani Beaty, czyli jej rodzina, jej znajomi, jej przyjaciele, kobieta nie wyobrażała sobie życia bez tych dzieci i bardzo mocno je kochała, więc to, czy one były adoptowane, czy nie, nie ma w tym wypadku żadnego znaczenia, moi drodzy. Druga sprawa jest taka, która dotyczy monitoringu w mieszkaniu pani Beaty. Też spotkałam się z komentarzami, zwłaszcza mam, jak się domyślam, które pisały, że czasami mamy zakładają takie kamery, żeby po prostu wiedzieć, co dzieci robią pod ich nieobecność. I to jest okej, ja to wiem, ja to rozumiem. Natomiast w tym wypadku cel założenia kamery był zupełnie inny, co potwierdzają najnowsze doniesienia w tej sprawie. Jak przypuszczałam, pani Beata założyła tą kamerę dlatego, że musiała podejrzewać i być może za, była w stanie zaobserwować w swoim mieszkaniu, że ktoś w tym mieszkaniu pod jej nieobecność bywa. I to właśnie się potwierdziło, że pod jej nieobecność do tego mieszkania, do którego, jak się okazuje, wszyscy mieli w ogóle klucze, Chodziły sobie osoby w postaci jej męża, któremu często zresztą towarzyszyła jego nowa partnerka, i po prostu sobie tam wchodzili, ale nie po to, żeby sobie tam posiedzieć, tylko po to, żeby zabierać z tego mieszkania różne rzeczy i je po prostu wynosić stamtąd, krótko mówiąc. Nie wiem, jaka rola teściów była pani Beaty w tym wszystkim, bo o nich się w zasadzie nie mówi w ogóle. No ale w tej sytuacji być może kobieta zorientowała się, że <laughs> ubywają jej jakieś przedmioty i założyła w tym kamerę w celu, żeby się dowiedzieć, kto to robi. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, albo kolejna sprawa jest taka, że ktoś pisał, że kobieta, że kobieta pozwoliła teściom mieszkać w tym domu. Otóż jest zupełnie odwrotnie. To ona mieszkała w domu swoich teściów. W związku z tym to jest zupełnie inna już sytuacja, ponieważ kobieta de facto nie była poniekąd u siebie. I przypuszczam, że całe to towarzystwo uznało, że skoro mieszka u nich, to de facto wszyscy mają prawo po prostu poruszać się po jej prywatnej przestrzeni, ponieważ w zasadzie ona należy do nich. Być może z takiego założenia ktoś wyszedł i dlatego sobie bez ogródek, bez skrupułów wchodził do jej mieszkania. Zresztą nie tylko o mieszkanie tutaj chodzi, bo też wszyscy mieli dostęp do jej pojazdu, do jej samochodu. Tak samo, to na tej samej zasadzie działało. Także ogólnie nieco wieje sytuacją kuriozalną bądź absurdalną, jak kto woli. No ale takie realia były. Mimo to kobieta starała się jakoś w tym wszystkim funkcjonować i tak jak wspominałam w poprzednim materiale na ten temat, kobieta robiła wiele, żeby jak najczęściej wychodzić z domu, zwłaszcza w weekendy, kiedy to małżonek ze swoją nową partnerką przyjeżdżali w odwiedziny do, do rodziców, czyli do teściów pani Beaty. I dwa dni przed swoim zaginięciem kobieta pojechała sobie z dziećmi na wycieczkę, z której wróciła zmęczona, ale bardzo zadowolona. To wiemy z przekazów od jednej z jej koleżanek. No, byle po prostu nie wchodzić w interakcję z tymi wszystkimi osobami tam przebywającymi na terenie tej posesji. Mąż cały czas utrzymuje, że kobieta wyjechała i to jeszcze na dodatek do innego mężczyzny. Taka jest obecnie jego wersja wydarzeń.
w którą absolutnie nikt poza nim chyba samym i jego otoczeniem nie wierzy. Wszyscy, począwszy od rodziny pani Beaty po jej znajomych i przyjaciół, twierdzą, że jest to w ogóle niemożliwe. Przede wszystkim dlatego, że kobieta była tak mocno związana z tymi dziećmi, że ona by w życiu ich nie porzuciła w taki sposób. I na pewno nie byłoby sytuacji, w której ona po prostu wychodzi i nikomu nie mówi słowa. I tak z dnia na dzień znika, prawda? I myślę, że wiarygodność bliskich pani Beaty nie podlega tutaj żadnej dyskusji, natomiast wiarygodność drugiej strony no, jest już kwestią dyskusyjną, zwłaszcza w świetle ostatnich informacji, kim de facto jest partnerka nowa męża kobiety. Otóż ta kobieta siedziała w więzieniu za współudział w pozbyciu się jej byłego męża. Nie ona była wykonawczynią, ale jej partner, którego miała jeszcze będąc w trakcie swojego związku, nakręciła tego partnera, żeby pozbyć się męża, no i za współudział trafiła za kratki. No, <laughs> w świetle tego zaginięcia, no, robi się trochę mrocznie, jeżeli chodzi o te sprawy i, za, i dla wielu osób jest to cokolwiek zastanawiające, moi drodzy. Redaktorzy programu Uwaga, którzy na ten temat robili materiał, próbowali namówić męża kobiety na rozmowę z wykorzystaniem wariografu. Mężczyzna oczywiście kategorycznie temu odm- tego odmówił. Natomiast jeszcze odnosząc się do komentarzy na kanale, ktoś pisał, że w zasadzie co mężczyzna by zyskał na tym, że kobieta zaginie? A no właśnie, bardzo dużo by zyskał, jak się okazuje, ponieważ gdyby doszło do rozprawy rozwodowej, gdzie na bank sąd orzekłby na jego niekorzyść, bo to on odszedł do innej kobiety rok, rok wcześniej, czyli on w świetle prawa będzie odpowiedzialny za rozpad małżeństwa, czyli co się wtedy dzieje? Ano dzieje się to, że kobieta dostaje większość ich wspólnego majątku. Na kto lubi tracić? Ano nikt nie lubi tracić. Mało tego, mężczyzna miał jej wygrażać się, że prędzej ją zaje tamtego, prawda, aniżeli jej cokolwiek odda. No i znów w tym kontekście tego typu sformułowania no, nie stawiają tego mężczyzny w dobrym świetle.
Jeżeli chodzi o dzieci, to one przebywają pod opieką siostry pani Beaty. Kobieta stara się im zająć jak najbardziej czas, ponieważ dzieci tęsknią, bo mają świadomość tego, że mama, że jej nie ma i po prostu chcą, żeby wróciła. Są cały czas pod opieką psychologa, pedagoga. Rodzina pani Beaty stara się je angażować w różne aktywności szkolne, żeby po prostu zająć im myśli. Dzieci generalnie przeżywają totalny dramat. Tatuś ani razu się nie pofatygował do bądź co bądź wspólnych dzieci. Za to fatyguje się codziennie ze swoją partnerką do rodzinnego domu w celu opróżniania mieszkania pani Beaty. No i moi drodzy, jak to wygląda w tym kontekście? Pani Beata formalnie ma status osoby zaginionej, czyli zawsze istnieje szansa, że wróci. W związku z tym kto w tym momencie robi tego typu sytuację, że opróżnia i pozbywa się rzeczy kobiety z mieszkania? Jak rozumiem, para ma ochotę uwić sobie tam wspólne gniazdko w tym mieszkaniu. Tak to wygląda. I no, nie wygląda to dobrze. To sprzątanie, to przedwczesne sprzątanie rzeczy kobiety. Pikanterii dodaje fakt, że podobno w dniu, kiedy kobieta zaginęła, mężczyzna widziany był o różnych porach, jeżdżący samochodem po całej wsi, nie wiadomo w jakim celu. Oczywiście spekulacje są takie, że być może szukał miejsca do ukrycia pani Beaty. No, na to nie mamy żadnych dowodów i też podkreślam, że ja nikogo o nic nie oskarżam, bo czasami mogę się natknąć na takie sytuacje, że ja tu kogoś o coś oskarżam. Nie. My po prostu tutaj prowadzimy analizę. No i niestety, biorąc pod uwagę okoliczności zaginięcia kobiety, czyli to, że kobieta zaginęła w dniu, w którym akurat na terenie posesji, na którą kobieta wracała, przebywał jej mąż, mąż, który się jej wygrażał, który nie bardzo chciał, żeby doszło do tego procesu o rozwód. I nagle wtedy kobieta ginie i nagle wtedy pojawia się narracja o obecności jakichś dokumentów w języku niemieckim, co to miałoby sugerować, że ona tam zwiała, jak rozumiem. I biorąc pod uwagę te wszystkie okoliczności, biorąc pod uwagę świadectwa wystawione przez rodzinę pani Beaty czy jej znajomych, że mężczyzna miał maltretować kobietę psychicznie, począwszy od przyjeżdżania co weekend z nową kobietą, co powodowało, generowało pytania dzieci dzieci, które kierowały te pytania do pani Beaty, kto to jest i o co tutaj chodzi, co kobietę wprowadzało w stan permanentnego smutku, bo cóż tu można takim dzieciom powiedzieć i jakim można wyjaśnić tą sytuację generalnie. No. I, i ten mężczyzna po prostu e, w sposób arogancki teraz e, cały czas twierdzi, że kobieta zwiała do innego faceta i, i że on nie ma z tym wszystkim nic wspólnego, jednocześnie czyści jej mieszkanie. I no, przynajmniej nie, nie trzeba już zasilania wyłączać, bo już nikt nie otworzy nagrania. Warto też tutaj zaznaczyć, że przez miesiąc, czyli czas, kiedy kobieta, kiedy kobieta jest nieobecna, na jej jakichkolwiek kontach, czy to portalach, czy to bankowych kontach, nie zarejestrowano żadnego ruchu. Jedynie pocieszenie może przynosić fakt, oświadczenie rzeczniczki policji czy prokuratury, która powiedziała, że generalnie zgromadzili pewne materiały, które bardzo szybko doprowadzą tą sprawę do końca. Tyle, że o szczegółach mówić nie może. Więc mam nadzieję, że służby dysponują takim materiałem dowodowym, żeby ta sprawa została zamknięta. Przede wszystkim dlatego, że rodzina podkreśla to, że najgorsze w tej całej sprawie jest to czekanie, codzienne poszukiwania, bo codziennie one trwają. Jak mówią bliscy, przeszukane zostało już chyba wszystko, niektóre miejsca wielokrotnie, ale ta niepewność, ten znak zapytania, co się stało, no nie daje tej rodzinie spokoju i mam nadzieję, że w tym kontekście ta rodzina tego spokoju zazna, moi drodzy. Natomiast yy, czy to będzie happy end? No ja osobiście w to wątpię i obym się myliła. Po prostu czas, który upłynął, jest zbyt długi, jak dla mnie. I nie ma żadnego ruchu na kontach, nie ma nic. Zresztą kobieta przecież nie zabrała niczego. Ona wracała przecież po torebkę, wracała po samochód, ale finalnie wszystko zostało na miejscu. Więc jak rozumiem, jak stała, tak wyszła i poszła do Niemiec. No bo <laughs> według tej narracji to tak należy to rozumieć, tą sytuację. Także tak to wygląda. Być może do, doczekamy się szyb-, szybko finału jednak. I tak jak ktoś napisał w komentarzu, ja się zupełnie z tym zgadzam, policja powinna gościa przycisnąć naprawdę ostro, zwłaszcza w momencie, w którym on zaczął czyścić mieszkanie pani Beaty.
Oczywiście ja go nie oskarżam, bo, bo generalnie nie jestem od tego. Sąd jest od tego, żeby kogoś orzec o czyjejś winie bądź nie, ale dla bardzo wielu ludzi po prostu jego wina jest oczywista. <clears throat> Ciekawe, jaką rolę ewentualnie odegrała jego nowa partnerka, bo ta z kolei ma doświadczenie w podżeganiu do pewnych czynów, więc no, być może użyła swojego talentu i tutaj też zrobiła, co zrobiła, tak? No ale to się wszystko, mam nadzieję, wkrótce wyjaśni, moi drodzy. I taki to był komentarz. Ta sprawa bardzo jest smutna, jak każda zresztą sprawa. Kolejna sprawa, gdzie czas leci, a odpowiedzi nie ma. Tak samo myślę o sprawie zaginięcia Jowity Zielińskiej, tej pani na rowerze, której rower odkryto, a pani nadal nie ma, czy Krzysztofa Dymińskiego, gdzie rodzina cały czas apeluje do chłopaka, który co jakiś czas są doniesienia, że jest, był widywany w różnych rejonach Polski, ale nigdy tego się, to się nie potwierdziło, a to w przypadku Krzysztofa Dymińskiego jest już ponad rok. Także no nie wydaje mi się, żeby chłopak był aż tak okrutny dla swoich bliskich, żeby torturować ich tyle czasu, po prostu ukrywając się, więc też nie wydaje mi się, żeby tam nic, nic się nie wydarzyło złego. Ale oczywiście mogę się mylić i to też podkreślam, bo no, no zawsze mogę się mylić, tak. Także moi drodzy, trzymajmy się bezpiecznie, ponieważ przypadki się zdarzają złe i przypadki chodzą po ludziach, jak to się mówi. Także trzeba uważać, takie czasy, że nie jest zbyt bezpiecznie nigdzie i, i zawsze może się coś stać, więc dlatego zawsze mówię do was, żebyście trzymali się bezpiecznie. Tego i sobie, i wam zresztą zawsze życzę. Poza tym y, chciałam wam podziękować wszystkim tym, którzy są ze mną, y, że są ze mną właśnie, że jestem bardzo wdzięczna z tego powodu i że zdaję sobie sprawę też z tego, że no idealnie tutaj to wszystko nie jest, ale staram się, żeby było jak najlepiej. I, i po prostu ci, co są, to bardzo im dziękuję. No i mam nadzieję, że będziemy mogli to sobie dalej kontynuować.
Wiem też, że nie, nie wszystkim wszystko pasuje w sensie tematyki, na przykład ponieważ w tle w Stanach Zjednoczonych toczy się cały czas sprawa Didiego, ja do niej będę co jakiś czas wracała, ponieważ po pierwsze wiele osób z was chce, po drugie, no tak jak już mówiłam, jest to sprawa przede wszystkim kryminalna i to nie ma znaczenia, czy dotyczy to osób ze świecznika, czy to dotyczy zwykłych ludzi. To nie ma znaczenia. Generalnie to jest, my się zajmujemy sprawami kryminalnymi, a ta jest potężna i ja cały czas nasłuchuję, co w Stanach i, i już nawet się dosłuchałam, co w Stanach. Bardzo ciekawej rozmowy usłyszałam z pewnym osadzonym, wysłuchałam i myślę, że jutro nagram wam materiał na, na temat tego, co ów człowiek powiedział. I mogę tylko zaspoilerować delikatnie, że facet zna Didiego od lat dziewięćdziesiątych i mieli okazję wielokrotnie się spotykać przy różnych okazjach, bowiem są z jednej branży, że tak to ujmę. No i facet ma sporo informacji, którymi się dzieli, ewidentnie się nie boi. I te informacje poniekąd potwierdzają, zakładając, że facet mówi prawdę, potwierdzają wiele z tych plotek, które gdzieś tam krążą wśród opinii publicznej, ponieważ po, po, poza tym też chciałabym odnieść się do pewnego zjawiska na YouTubie, które się pojawiło, hashtag SheKnows i tutaj dotyczy rzecz Beyoncé i będziemy sobie mówić, czy to She Knows, o co to chodzi, o co w ogóle chodzi z She Knows oraz czy faktycznie należy to bardzo korelować z tą osobą konkretnie. Także o tym wszystkim myślę jutro sobie <clears throat> porozmawiamy chwilę, a tymczasem, no cóż, życzę Wam spokojnej, fajnej nocy z soboty na niedzielę, fajnego weekendu, wypoczynku przede wszystkim, dużo zdrowia, dużo uśmiechu, dużo spokoju. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia niebawem. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.